Hej, witam w 11 odcinku i teraz porozmawiamy sobie trochę o linkowaniu. O linkowaniu do plików naszego motywu. Już takie podstawowe linkowanie robiliśmy tak naprawdę chociażby właśnie na front page'u, jak sobie dodaliśmy nasz nagłówek i stopkę, no bo właśnie możemy za pomocą takich fajnych funkcji sobie automatycznie tą zawartość tutaj dodawać do naszych podstron, ale możemy też robić to w inny sposób, bo co na przykład jeśli chcemy sobie stworzyć oddzielny plik nagłówka dla jakiejś podstrony. Może skopiuję sobie ten, który tutaj istnieje i wkleję go ponownie. Teraz mamy header copy i nazwiemy go header. No na przykład na blogu chcemy mieć inny header, więc nazwę go header blog. No i w tym przypadku wejdziemy sobie na stronę bloga, index PHP. A tutaj zamiast tego weźmiemy sobie tą funkcję getHeader, tylko oczywiście pod rozpoczęciem PHP. OK. Ten header blog sobie zmienię na nie the title, tylko wp title z małych liter wp title i tutaj też wp title. No i dobra, teraz wejdziemy na stronę bloga. No i zobaczymy tytuł najnowszy wpis, ze względu na to, że ta funkcja, którą my tam sobie dodaliśmy, ten tag do naszego headeru, the title, to jest właśnie tag, którego w ogóle się używa tak naprawdę w pętli, bo on podaje tytuł postu. No i w tym momencie na stronie bloga to tym postem nie jest strona blog, która ma tam jakiś swój tytuł blog, tylko to jest tytuł posta, który akurat jest w tej zmiennej globalnej thePost, który tam później się zmienia w trakcie działania pętli i tak dalej, i tak dalej. No dlatego załóżmy, chcemy sobie do tego header blog dodać te wp title, który poda nam w tym przypadku stronę, nazwę strony. No ale jak w takim razie ten odrębny plik dodać, skoro ma inną nazwę? No, te funkcje WP, te funkcje getHeader, gdzie jest indeks? Tu jest indeks. Ma możliwość dodania jakiegoś parametru.
No i tym parametrem może być właśnie nazwa naszego odrębnego pliku, który też został stworzony w ten sposób, że ma ten przedrostek header, to jest istotne, bo inaczej nie będziemy mogli skorzystać z tej funkcji. No i jak użyjemy teraz blog, to jak widzicie, tutaj cały czas mamy najnowszy wpis, najnowszy wpis. No a teraz mamy blog. Co do samej tej funkcji, a jeszcze header blog wp title, to ona tak, posiada kilka parametrów i pierwszym z nich to jest to, co już pokażę, to co nam się tutaj pojawiło. Jako pierwszy parametr możemy podać właśnie, co znajduje się przed tytułem strony. Załóżmy, zrobimy sobie właśnie pusty string, teraz zapiszemy. Chwileczkę. Aha, okej, jestem w złym miejscu, przepraszam. To jest oczywiście tutaj. Tutaj robiliśmy to dla title. Dla title właśnie. Przejdziemy ponownie. A jak widzicie, to już nam zniknęło. To ma też kolejny parametr. Możemy dodać sobie jakąś wartość logiczną, znaczy true albo false, czy w ogóle to ma się pojawiać, czy nie. Więc jak tutaj zrobimy na false, to po prostu nam się ten nagłówek nie pojawi. A więc zostawmy to, co było domyślnie, czyli true. Chcemy, żeby się pokazywał. Oraz jeszcze mamy trzeci parametr, który mówi nam o tym, gdzie ten przedrostek ma się pojawić, ten, który właśnie tutaj zadeklarowaliśmy, że ma być pusty. Więc póki co dodam tutaj na przykład myślnik i dodamy sobie string right. On przyjmuje właśnie dwie wartości. To musi być string i to musi być albo right, albo left. No teraz mamy ten myślnik po prawej stronie, a teraz domyślnie po lewej. No ale i tak go nie wyświetlamy, więc możemy ten parametr sobie po prostu pominąć. No dobra, ale to nie jest w tym momencie tak naprawdę istotne. Chodzi o to, że właśnie w ten sposób mogliśmy dołączyć ten plik szablonu, specyficzny plik szablonu do naszej podstrony, ale jakbyśmy chcieli dodać po prostu jakiś content, gdzieś na środku strony ten content nie byłby ani headerem, ani footerem, więc nie moglibyśmy skorzystać z tych funkcji getHeader, getFooter, getSidebar. No to wtedy mamy też kolejną funkcję taką WordPressową.
która się nazywa get_template_part. No jak to działa? Dodam nowy plik i załóżmy, że to będzie templatka dla komentarzy. Wtedy musimy zrobić jakiś przedrostek, na przykład content, i po myślniku dać nazwę, jaka nas interesuje, czyli załóżmy comments przez T i przez E. Comments. OK. Tutaj będziemy mieli jakiś nasz HTML, załóżmy będzie div, zamknięcie diva. A tutaj jeszcze musimy dodać PHP. No i po prostu napiszę komentarze. I przejdziemy do indeksu i chcielibyśmy te komentarze no, umieścić na przykład no, gdzieś w naszej pętli pod tą naszą zajawką postu. No i używamy w takim razie właśnie tej komendy get_template_part, template part. No i tutaj podajemy, oczywiście też otworzyć PHP musimy, PHP i zamknąć. I teraz musimy podać tutaj dwa parametry. Jednym z nich będzie ten nasz przedrostek, czyli w tym momencie content, a drugi to jest to, co mamy po myślniku. Content comments. Tylko ustawiliśmy to w innym folderze, dlatego przed content musimy jeszcze dodać nazwę tego folderu. Teraz jak widzicie do naszego wpisu akurat cały czas został tutaj jeden wpis tylko, ten z tą naszą kategorią, więc dodało się to tylko jeden raz, no ale sobie dodaliśmy właśnie część naszej templatki. Załóżmy, chcielibyśmy tutaj dodać właśnie komentarze albo jakieś najnowsze komentarze, no to właśnie tworzymy oddzielną templatkę i możemy dodać ją w ten sposób. Jeśli chodzi o takie linkowanie, mamy też inne dostępne komendy. Chcę by to pokazać, może no nie chcę tego robić w tej pętli WordPressowej. No może na samym dole strony to zrobimy. O, w tym miejscu. No to użyjemy jeszcze echo, żeby wyświetlić. I mamy taką funkcję, która się nazywa get_theme_file_uri.
W tym przypadku, jak widzicie, mamy adres naszej, po prostu cały adres od localhost http, nazwy naszej templatki wp content, no i aż dochodzimy do nazwy naszego motywu, do katalogu naszego motywu, ale w ten sposób możemy też odnajdywać konkretne pliki, więc wejdę sobie do Google'a, znajdę jakiś plik tła, grafikę, wejdziemy, no i na przykład niech to będzie ten. Zapisz obraz jako. Teraz tak, mój komputer, dysk lokalny D. Mam to na Xampie wszystko, htdocs, webkor template, wp content, motywy, webkor i tutaj mamy folder dla zdjęć. Oj, ale chciałbym inne rozszerzenie. Dobra, weźmiemy inny w takim razie. Może ten? Chociaż pewnie to jest ta sama strona, więc będzie taki sam. Tak, to nas nie interesuje. Aha, bo ja klikałem zapisz link jako. Dobra, to było głupie. Okej, już wszystko jasne. To jeszcze raz to samo. Htdocs, webkor template, wp content, motywy, webkor, image. I tutaj załóżmy, zmienimy nazwę. Będzie to bg JPG. Dobra, to już siedzi w naszym folderze ze zdjęciami. I teraz, żeby dostać link do tego zdjęcia, wystarczy po prostu podać to jako parametr. Na początku podajemy, w jakim to jest folderze, czyli to będzie image, a następnie nazwę. To jest image, czy w assets się jeszcze to siedzi? Tak, assets. Assets, image, bg.jpg. JPG to było na pewno? Aha, dodaliśmy to do innego folderu. No to nie, to chcę w tym, ze zdjęciami. Dobra. Tu jeszcze S w takim razie dodajemy. Ok. A ten folder mogę usunąć. To tak nie miało wyglądać. No i teraz jak sobie odświeżymy naszą stronę, no to mamy link do tego zdjęcia. Jak wejdziemy w ten link, to będzie widoczne nasze zdjęcie. No i dlaczego możemy to wykorzystać? Na przykład możemy przejść do tej naszej sekcji z komentarzami, do naszej templatki z komentarzami Content comments. I tutaj dodać sobie jakiś styl. Style, background, URL. Tutaj chyba jeszcze takie dwa ciapki były. I tu otworzymy PHP. Nie chcę skopiować tego, tylko ten nasz kod, czyli to. Jeszcze jeśli chodzi o PHP, taka ciekawostka, jeżeli od razu będziemy używać tylko i wyłącznie echo, to nie musimy pisać po nawiasie, po znaku zapytania PHP, tylko równa się. I wtedy to oznacza to samo, co byśmy napisali PHP echo. Więc stawię tą krótszą wersję. Dobrze. Ok, no i zobaczmy, co nam z tego wyszło. Jak widzicie, dodał nam się plik ze zdjęciem jako tło. No oczywiście teraz komentarz, napis komentarza jest nieczytelny, no ale tutaj chodzi tylko o demonstrację, jak to działa, więc w ten sposób możemy się po prostu odnosić do jakichś tam plików, które sobie dodaliśmy w folderze, właśnie na przykład plików ze zdjęciami. Kolejna rzecz to, przejdę znowu do index.php. Mamy też takie polecenie bardzo podobne, tylko get theme file path. Podaje nam ścieżkę do tego pliku, do pliku get theme path. No i zrobimy echo, żeby to wyświetlić. Źle napisałem theme. OK. No i tutaj mamy po prostu ścieżkę od naszego katalogu, od dysku. Mamy ścieżkę do naszego motywu. No i tak samo do folderu z naszym motywem. No i tak samo moglibyśmy sobie podać ścieżkę do jakiegoś konkretnego pliku. Jeżeli byśmy chcieli używać tych komend, a używalibyśmy motywu potomnego, to robimy to w bardzo podobny sposób, tylko że gdzie są te komentarze? Tylko że zamiast tej nazwy pliku dodajemy tej nazwy funkcji, dodajemy jeszcze get parent. I dalej to samo. I tak samo z URI i ze ścieżką path. Więc jakbyśmy chcieli się dostać właśnie do plików naszego parenta, to robimy to w ten sposób.
No i jeszcze jeśli chodzi o linki, to możemy zrobić to w taki sposób, jakbyśmy chcieli podlinkować sobie przykładowo jakiś wpis albo stronę dynamicznie, to też przejdę do index.php i dodamy sobie jakiś odnośnik a href, o, tylko to umieszczę za znacznikiem PHP, href, tutaj otworzymy znacznik, zamkniemy, już dokończę A, tu napiszę link, zamykamy znacznik A. No i mamy taką komendę, która nazywa się get_permalink. Get_permalink. I ona przyjmuje jako parametr jedną wartość. Ona przyjmuje jako wartość ID postu, do którego chcielibyśmy kierować. Więc ja podam przykładowo, że chodzi mi o post o ID 1. Czyli to będzie ten post, który tam tworzył WordPress na samym początku. No i odniosło nas do strony postu. Jak widzicie, to jest ten post Witaj Świecie, ten pierwszy post WordPressowy, on ma właśnie ID 1. No tylko póki co nie obsłużyliśmy widoku dla strony poszczególnego postu, a robimy to w taki sam sposób, jak wyświetlaliśmy chociażby stronę główną, czyli robimy sobie tą pętlę WordPressową. Mogę ją nawet po prostu skopiować ze strony głównej front page. Cały front page sobie skopiuję. To był plik singular PHP. Hops. No i mamy tutaj właśnie ten nasz wpis. Mamy treść, mamy stopkę, header. Wszystko jest jak należy. Więc stworzyliśmy sobie w taki sposób po prostu link do postu o ID 1. No i dobra, to jest na tyle w tym odcinku. Tutaj sobie powiedzieliśmy trochę o właśnie dołączaniu plików, wyświetlaniu ścieżek do plików w naszym motywie oraz też o linkowaniu do konkretnych podstron. No bo posty to oczywiście nie tylko posty te WordPressowe, tak jak już tłumaczyłem, tylko postem też jest strona, też załączniki, te media, które dodajemy do WordPressa, to wszystko to są posty tylko o innych rodzajach. No i każdy taki post ma swoje ID, które można sprawdzić w WordPressie. Tak samo jak tutaj wejdziemy sobie w najnowszy wpis, to tutaj chociażby w linku widać, że to jest post o ID 15. Więc tak samo możemy sobie tutaj podlinkować do tego postu.
Z powrotem na stronę bloga, wchodzimy w link, no i mamy link do postu. Możemy też zrobić na przykład w pętli, po prostu jako parametr dodać sobie ID postu, w którym aktualnie się znajdujemy, dodać jakiś ładny przycisk w stylu czytaj dalej, który będzie nas odnosił do tego konkretnego postu. No i w ten sposób możemy właśnie tego dokonać. Dobra, to byłoby na tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!